Witam Państwa w programie Jo sie ino pytom. Skromny, zawsze elegancki, wie, co znaczy słowo pokora. Urodzony negocjator. Posiada wyjątkową zdolność zjednywania sobie ludzi. Przed Państwem pan profesor Jerzy Buzek. Witam, panie profesorze.
Witam, Witam pięknie.
Tych kilka cech, kere żech wymiyniōł, niy do sie kupić. Z tym trzeba sie raczyj urodzić. Wynieść to z rodzinnego dōmu. A wszystko zaczęło się w Śmiłowicach w 1940 roku.
Bardzo piękne rozpoczęcie naszej rozmowy, zbyt kurtuazyjne dla mnie na pewno, ale to jest wszystko prawda.
No.
To się zaczęło tak dawno temu. Szkoda, że pan przypomniał mój wiek, bo to zawsze trochę pan mi wypomina.
Nie, tylko rok żech wymienił.
No, ale to się każdy policzy.
Jak umie.
<laughs> Jak umie, ja. No tak, ja się tam urodziłem, bo to była wojna i moi rodzice się przenieśli z Chorzowa, bo przed wojną mieszkali w Chorzowie. Bo ja w ogóle jestem synek z Chorzowa. Genetycznie to moi wszyscy przodkowie byli ze Śląska Cieszyńskiego. Jedno i drugie to jest Śląsk, powiedzmy sobie szczerze. I ta część Polski, no, od czasu Kazimierza Wielkiego już nie była nigdy w Polsce. I losy poszczególnych dzielnic Śląska były bardzo różne. A więc ja genealogicznie jestem ze Śląska Cieszyńskiego. Moja mama do ostatniej chwili mówiła cieszyńską gwarą i było gotowanie śląskich rzeczy także, ale ja od dzieciństwa mieszkałem w Chorzowie i Chorzów to jest moje miasto. To nie może być żadne inne miasto, bo tam się jeździło na rowerze, tam się chodziło na mecze, tam się grało wasz plac na nasz plac, skokało się przez płoty, targało się galoty. No wszystko było w Chorzowie i ja topografię Chorzowa znam tak jak żadnego innego miasta, mimo że od, nie wiem, od pół wieku niemal mieszkam w Gliwicach. To oczywiście jest miasto, które mnie niejako wykształciło, dało mi szanse rozwojowe, Gliwice właśnie, ale ja jednak czuję takie wielkie powinowactwo do tego, że jestem z Chorzowa i to starego.
To jest specyficzny Chorzów, bo to jest taka maleńka część pomiędzy elektrownią Chorzów, zakładami azotowymi, kopalnią Chorzów, czerwony popiół, straszne kominy elektrowni Chorzów, amoniak i inne zapachy zakładów azotowych. Także ja to wszystko mam w sobie. I ja pamiętam, jak zasypywało nam ogródki, bo my mieli ogródek, tam pomidory rosły na początku, a potem w ciągu paru lat to wszystko zasypało taką warstwą popiołu. Tam nic teraz nie rosło. No trochę tam ludzie jeszcze trawę. W tej chwili to się odnawia wszystko. No mianowicie ja mam w sobie całą tragedię Śląska, która polega na tym, że ten wielki, wspaniały przemysł, który służył Śląskowi, służył całej Polsce, także był przecież zabór pruski, zabór austriacki, zabór rosyjski na tych terenach, w Zagłębiu. Wiemy doskonale, że to jest wielki przemysł, który tworzył potęgę cywilizacyjną tego terenu, ale równocześnie bardzo zniszczył środowisko. Trzeba robić wszystko, żeby to środowisko odbudować i żeby z takiego przemysłu wyjść. I my to już robimy. Ta strefa, którą mamy na Śląsku, katowicka strefa, to jest przecież coś niesamowitego, bo to są dziesiątki tysięcy miejsc pracy dla młodych ludzi, miejsc fantastycznych, które nie powodują skutków złych dla środowiska. To wszystko trzeba robić, ale pamiętajmy, że z tego naszego węgla śląskiego, zagłębiowskiego, w Zagłębiu się już teraz nie kopie węgla, ale na Śląsku jeszcze tak, z tego się nie da wyjść w ciągu roku. W Zagłębiu Lubelskim, które wygląda całkiem inaczej, tam można ten węgiel kopać dłużej. Mówimy tak może szybko, pobieżnie o tych wszystkich sprawach, a ja o tym mówię tak. Śląsk to jest ogromne, wspaniałe zagłębie przemysłowe. To nam dało siłę, także ludziom na tym terenie, ale równocześnie musimy to zmienić. Jeśli chcemy żyć w zdrowym środowisku, jeśli chcemy iść za tym kierunkiem, który obowiązuje w całym świecie, to musimy się ratować również na Śląsku. Jestem przekonany, że to się uda zrobić. W Bytomiu, jak się jest w Bytomiu, a wszyscy jeżdżymy do Bytomia, Rozbark, Karb, Bobrek, to trzeba odbudować.
Bobrek.
To się też wali. Całe śródmieście Bytomia, piękny, architektoniczny Bytom. I się wali. No musimy tego uniknąć. Dlatego nie zrobimy tego z dnia na dzień. Tylko nie przeszkadzajmy sami sobie, bo są na to pieniądze europejskie. Są na to środki pomocowe. Tylko trzeba z nich skorzystać. Teraz mamy Krajowy Plan Odbudowy. Cały czas o tym jest mowa. To są straszliwe, wielkie miliardy. Miliardy złotych, miliardy euro. I możemy za to także odbudować Śląsk. Tylko trzeba to wziąć, a nie uciekać od tego.
Panie premierze, Śląsk to i rodzina.
Niech nam parę słów pan powie na temat zjazdu Buzków, rodziny Buzków. To już taka tradycja jest, nie?
Tak, to jest tam sto kilkadziesiąt osób zawsze obecnych i oni zjeżdżają się z całego świata, nawet z Kanady, z Ameryki, ze różnych stron Polski. Zawsze jest parę osób z tych krajów ościennych. No, rzeczywiście można powiedzieć, rozmawiamy, biesiadujemy także, bardzo piękne wspomnienia. Teraz już kolejne pokolenie bierze udział w tym zjeździe. To są sympatyczne rzeczy, ale wiele rodzin na Śląsku, wiele rodzin ma takie zjazdy i myślę, że one są potrzebne, bo to jakby sięganie do korzeni, tak właśnie opowiadanie sobie. Te korzenie są skomplikowane.
Te korzenie właśnie.
A proszę pamiętać, że teraz tu na Śląsku wśród nas, takich rodowitych Ślązaków, którzy się tu urodzili, wszyscy, całe drzewo genealogiczne jest ze Śląska, to takich tu jest już coraz mniej, takich jak pan czy ja.
Bardzo, bardzo mało, bardzo, muszę przyznać.
Bardzo mało, ale ci nowi mówią, ja jest Ślązak. Jestem Ślązakiem. Mówi, ja jestem Ślązaczką. Ja znam wiele osób, które się, rodzice się, no nie wiem, 30-40 lat temu przenieśli tutaj spod Bydgoszczy, spod Kielc, za pracą, bo to była praca na Śląsku, dobra praca, płatna praca.
Za pracą.
Więc oni się tu przenieśli i oni dzisiaj mówią w różnych miejscowościach. Jestem Ślązaczką. Jestem dumny z tego, że jestem Ślązakiem, Ślązaczką, bo tu jest tradycja, tu jest kultura, tu są takie cywilizacyjne podstawy życia w mieście. Bo wie pan, tu gdzie w tej chwili jesteśmy, w Zabrzu, na przedmieściach Zabrza, no to przecież jakiś czas temu to tu wszędzie były wiochy. To my wszyscy jesteśmy tu z chłopów. Zapominamy o tym. To były wiochy. Ale cywilizacyjnie zrobiliśmy ogromny skok do przodu. Nauczyliśmy się żyć w miastach. Ja jestem dumny z tego, że jestem stąd, ze Śląska. Nigdy o tym nie zapominałem. Nigdy, w żadnym momencie. I wie pan, ja jestem też w dziwnej sytuacji, bo mnie to nigdy nie przeszkadzało. Bo ludzie czasami mówią tak, no bo ja sam jest ze Śląska, to by tam nie chcą albo coś. Ja w ogóle nie miałem takich rzeczy. Ja nigdy sobie nie przypominam przecież z Chorzowa. Ja do 15 roku życia mówiłem wyłącznie gwarą. No bo to nawet nie wypadało. Jeszcze nam nauczyciele w szkole numer 24 w Chorzowie Starym na lekcjach nie pozwalali mówić gwarą, ale oczywiście w czasie przerwy czy po szkole, no to się nie dało go, no jak?
To się godało.
No to byłoby dziwne. Zresztą piękna gwara. Ona ma oczywiście różne naleciałości niemieckie, naleciałości czeskie i tak dalej. Czasami jest bardzo skomplikowana, w każdym miejscu inna. Ale ja jestem z tego dumny. I to mi nigdy nie przeszkadzało w życiu. Ja myślę, że to było siłą napędową. I to nigdy przeszkoda nie była.
Rożynki i rosół z lanym ciastem, tak? Tu się go do Einlauf.
Ja.
Niech nam pan powie, co to są te rożynki.
To są takie ciasteczka, które się robi na bazie no, płatków owsianych. Takie suche, no pyszne rzeczywiście. One są bardzo trwałe. Można je na przykład piec na 3, 4, 5 tygodni przed świętami Bożego Narodzenia. Na święta są jak znalazł, więc trochę tak jak piernik, albo nawet jeszcze trwalsze i są pyszne, uwielbiam je. Specyficzny rodzaj przepisu na takie rożki.
A żur?
Ha! Mama z żurem dzieli, no ja, zupa, coś gorącego, no ja wiem, że to w domu jadło się jako coś w Chorzowie, no to było danie, no, które się uwielbiało. Wie pan, jeszcze było...
I woniało, i woniało, nie?
A, woniało, no ja na całą chałupę, ale jeszcze na przykład ja uwielbiałem zawsze, bo póki jeszcze pomidory rosły w ogrodzie, no to był chleb.
Na całą chałupę.
Jak było masło, to było dobrze, bo czasami nie było masła w ogóle, jakaś margaryna, ale chleb z pomidorami to było przez miesiąc czy półtora miesiąca, nic innego się nie jadło.
Podstawowe?
No my już zapomnieliśmy o tym, że kiedyś się tak dość jakby prymitywnie, ale też zdrowo żywiliśmy.
I to było właśnie ze swojego ogródka, nie?
Ze swojego ogródka. No.
To jest.
I to nie była żywność przetworzona.
Przeniesymy się teraz tam na górę.
Ja, przejadymy się. Dobra.
Moi roztomili, na dalszą część rozmowy zapraszam z tarasu widokowego wieży ciśnień, z którego można oglądać panoramę Zabrza, a w pogodne dni nawet dojrzeć Beskid Śląski. Grecki filozof Heraklit powiedział, że nie włazi się dwa razy do tej samej wody. A jakby pan jeszcze raz został premierem, to?
Wie pan, to oczywiście pytanie jest dość zaskakujące, ale powiem tak, że trzeba działać uczciwie, trzeba robić coś dla ludzi. No i się zobaczy, co na to ludzie powiedzą. No oczywiście ta propaganda jednak była przeciwko nam, bo opozycja chciała wygrać. Opozycja to wtedy była lewica, SLD. No i oczywiście wygrali, ale mogę panu powiedzieć, że ja startuję od tamtego czasu w wyborach europejskich, za każdym razem na tym terenie wygrywam i uczciwie
No, ze świetnym wynikiem.
mówię ludziom, I tak samo mówiliśmy, jak zamykaliśmy te kopalnie. Nie da się, chłopy, inaczej. Musimy to zrobić. Ale damy wam szansę. Będą osłony socjalne, będą urlopy takie przedemerytalne, żebyście nie zostali z niczym. Można wziąć odprawę. Nikogośmy nie zwolnili na siłę. To znaczy, jak się ludziom tłumaczy i mówi się, dlaczego tak jest, bo to można. To trzeba mieć zaufanie. Mówię o tym dlatego, że jak pan mnie pyta, co bym robił teraz, gdybym był premierem, chyba bym robił to samo. Trzeba zmieniać kraj, nawet jak to są trudne zmiany. Przecież reformy opieki zdrowotnej, pieniądze na nasze leczenie mieliśmy w Katowicach, a nie w Warszawie. Dopiero właśnie następcy znowu to wzięli do Warszawy i stworzyli Narodowy Fundusz Zdrowia, a my mieliśmy naszą śląską kasę chorych. To się da zrobić. System emerytalny, no wszystkośmy to jakoś, mało tego, zrobiliśmy porządne gimnazja. Te gimnazja w ciągu następnych lat odniosły gigantyczny sukces. W tych wszystkich statystykach, wie pan, tam są kraje wszystkie, europejskich i światowych.
Europejskich. Światowych.
I myśmy się już na pudle znaleźli. Na trzecim, czwartym miejscu, a zaczynaliśmy od 25, 27. Wśród najbardziej rozwiniętych krajów z najlepszą edukacją. Po co to było rozwalać? Te gimnazje były niezłym pomysłem i były po to właśnie, żeby tym młodym ludziom 13-letnim, żeby im dać szansę takiego awansu, bo teraz to do 15 roku życia są w szkołach podstawowych. Wspaniale. Podstawówka, super szkoła, tylko że nie byliśmy w stanie i nadal nie jesteśmy wyposażyć wszystkich podstawówek, które jest dużo, w takie naprawdę pomoce naukowe i w taki sposób uczenia młodzieży, żeby zobaczyli świat, żeby poznali ten smak edukacji, smak rozwoju. Gimnazjum dawało to również dzięki nauczycielom, bo nauczyciele byli wspaniali, zorganizowali się w gimnazjach. I to działało bardzo dobrze. Teraz się obsuwamy. Po co to niszczyć takie rzeczy? Więc jak mnie pan pyta, no pewnie by się znalazło sporo rzeczy, ale ja nawet w tej chwili sobie nie kojarzę. Ja tylko wiem, że nie robiłbym w zasadzie nic innego, tylko próbował naprawiać sytuację naokoło.
Panie profesorze, Śląsk to jest taki przystanek między Warszawą a Brukselą, albo coś więcej?
No nie, no to jest coś, się zawsze wraca. Nie, to nie jest żaden przystanek, to jest miejsce urodzenia, miejsce rozwoju, miejsce, z którym jestem związany i nie potrafię żyć bez tego. Jak zostałem przewodniczącym Parlamentu Europejskiego, to swojemu poprzednikowi wręczyłem taką figurkę świętej Barbary. Wiadomo, że to u nas się z jednego kawałka węgla Włączyłem przed samym parlament, no, oklaski, ja mu wręczam, mojemu poprzednikowi, mówię: Hans Gert, to jest z mojego regionu, regionu węgla, który się teraz unowocześnia. Zawsze był wspaniały i będzie jeszcze wspanialszy, ale żebyś miał pamiątkę po swoim następcy, bo biorę od ciebie odpowiedzialność za Parlament Europejski, za ludzi wybranych przez wszystkich Europejczyków do parlamentu. Wie pan, no nie mogłem dać mu nic innego, a na swoim biurku mam nadal księdza Popiełuszkę, którego mi podarowali górnicy z Bytomia.
W Zabrzu też czuje się pan tak swojsko.
No tak.
Honorowy obywatel Zabrza, honorowy Ślązak roku w konkursie po naszemu, czyli po śląsku, pani Marii Pańczyk-Poździej.
Tak. No, no. Panie redaktorze, drogi przyjacielu, na Śląsku ciągle mamy niezwykłą taką łatwość współżycia, bo przecież tu są ludzie z różnych stron. Jednak my się tu dobrze czujemy na tym kawałku ziemi, która jest ziemią naszych przodków i naszą na zawsze. Po naszemu, czyli po śląsku, piękno godka, w każdym miejscu inna, inna pod Opolem, inna pod Raciborzem, inna w Tarnowskich Górach czy Lublińcu, jeszcze inna w Chorzowie, jeszcze inna w Mikołowie. Wszędzie jeździmy, słyszymy, jeszcze inna w Pszczynie, bo to są wszystko na Śląsku Cieszyńskim, oczywiście w Wiśle, jak pan pojedzie, to też gadają po śląsku, tylko inaczej.
Inaczej, inaczej. Proszę Państwa, jesteśmy tutaj na 30. metrze tej wieży ciśnień, a pan profesor nie chciał jechać windą, ino słodami się przeszoł. Niech nam pan zdradzi recepta na zdrowie, na wygląd. Jest coś takiego?
Nie wiem, no to na pewno genetycznie mamy jakiś taki dar, że nam się łatwiej jeszcze już w latach, będąc w latach, żyje. Ale myślę, że też taka radość z tego, co się robi. No i może takie przekonanie, że próbowało się zawsze robić coś dla ludzi. To pewnie jest wielka satysfakcja, bo tych bogactw, tych domów, tych różnych majętności, to się ze sobą nie weźmie, jak człowiek odejdzie na zawsze.
Ale może pamięć ludzką to się bierze ze sobą.
Dobrze, jak coś zostanie też.
I myślę, że trochę się o to staramy. I ci, którzy się o to starają, to mają taką większą motywację także w późniejszych latach, żeby działać, no bo nic nie muszą zmieniać. Dalej robią wszystko, co mogą. To czasami jest ryzykowne. Pan dobrze wie, że jak się tak robi, to czasami się błądzi, albo się robi nie tak, jak trzeba, albo ludzie gadają, hopie, coś ty tam robił. Oczywiście, że tak jest. Ale jak wewnątrz mamy takie przekonanie, że staraliśmy się robić dla nich, a nie dla siebie, no to się to uda.
To się uda. Proszę Państwa, naszym gościem był dziś polski polityk, inżynier nauk technicznych, profesor, pan Jerzy Buzek. Dziękujemy, że zgodził się pan przyjechać do tej naszej telewizji. Myślę, że się jeszcze, jeszcze spotkamy. I zdrowia, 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 zdrowia.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.